Aktualnie.
Dream up a world of pirates.
I on... Burza! No, no tak, no.
Climb the highest tree, fall down. Mama, I'm fine, don't worry.
Myszko!
Go back out to sea, sail home, sweet
Czegoś się tam schowała.
where the ships must go to get all cleaned up and put away. Call it a day.
Dzień dobry, słuchajcie, witajcie na naszym kanale. Witamy zarówno wszystkich nowych obserwatorów, którzy tutaj do nas na dniach napłynęli, jak również tych, którzy już nas od dłuższego czasu obserwują. Jest nam naprawdę niezmiernie, niezmiernie, niezmiernie miło. Przez wszystkie komentarze, które zostawiacie, przez wszystkie miłe słowa, które nam piszecie pod filmami. Za każdy jeden kciuk w górę, kciuki w dół też wybaczamy, no takie jest życie, nie wszystkim wszystko się musi podobać. Będę sobie popijała herbatkę, bo jest wieczór, a ja wieczorami piję hektolitry herbaty, którą bardzo często musi mi parzyć Poreda, także e, jego zmora moja przyjemność. Zapewne zauważyliście burzę w styczniu w tytule i to nie jest clickbait, ponieważ mamy styczeń, a ta czarna psica, którą widzicie na filmie, to jest właśnie burza, zwana również e, potocznie burzenką przez nas. Burzenka jest u nas na tak zwanym domu tymczasowym, czyli będzie z nami mieszkała do czasu, aż nie znajdziemy jej domu stałego, takiego wiecie, na zawsze, na dobre i na złe. Dla niewtajemniczonych to dom tymczasowy to jest taki dom, który przyjmuje pieska pod swój dach ze schroniska lub z jakiegoś przytuliska um, tymczasowo, czyli do czasu aż, tak jak wcześniej powiedziałam, nie znajdzie mu nowego domu. I zazwyczaj jest to piesek wycofany, y, z jakimiś lękami, taki, który ma bardzo małe szanse na znalezienie domu stałego bezpośrednio przebywając w schronisku, bo jest wycofany, bo boi się ludzi, bo boi się innych piesków, boi się jakichś głośniejszych e, hałasów i taki piesek zazwyczaj, wiecie, siedzi sobie gdzieś tam w kąciku, w kojcu za innymi pieskami, no i po prostu jest niewidoczny dla potencjalnych ludzi, którzy przychodzą do schroniska i szukają swojego pupila.
Socjalizacja takiego pieska w domu tymczasowym przebiega dużo szybciej i sprawniej niż przebiegałaby w, w schronisku czy w jakiegoś tam rodzaju przytulisku, ponieważ piesek na co dzień uczy się przebywania z ludźmi, uczy się tego, że mieszkanie w domu wiąże się z różnego typu hałasami, typu odkurzanie czy słuchanie głośniejszej muzyki. Uczy się takiego pieska również tego, że potrzeby fizjologiczne załatwiamy na dworze, bo najczęściej takie pieski po prostu nie są przyzwyczajone do tego, że w domu się nie załatwia jedynki albo dwójki.
Idziemy, idziemy. A kto to?
Co, Burzena?
Dobry pieski! Dobra burza! Ryjek, przestań! Dobry piesor! Ojo, jaka dobra burza! I Dawidek też dobry, jak pięknie nagrywa. <laughs> Ty wyglądasz jak Janusz z tym aparatem w torbie.
A najważniejsze moim zdaniem jest to w pracy domu tymczasowego, że dzięki takiemu domowi tymczasowemu dom stały, czyli ten dom, który bierze sobie pieska już na zawsze, ma po prostu mniej pracy, mniej musi poświęcać czasu na początku takiemu pieskowi, bo ten piesek zna już podstawowe zasady y, życia w domu z ludźmi.
Burza jest buszująca w zbożu. Właśnie komuś żre. To chyba jest pszenica? Nie wiem, co to jest nawet. Burza, chodź! Dobry pies! Poreda próbuje uchwycić burzenkę.
Słuchajcie, zazwyczaj nie prosimy Was o komentarze pod filmem, o suby, o łapki w górę, o jakąkolwiek aktywność, ponieważ wychodzimy z założenia, że jeżeli się Wam tutaj u nas spodoba na kanale, to sami wyjdziecie z inicjatywą i polubicie, skomentujecie, zasubskrybujecie, ale tym razem chcielibyśmy Was bardzo poprosić o aktywność pod tym filmem, ponieważ duża aktywność pod tym właśnie filmem będzie znakiem dla YouTube'a, żeby dać nam trochę większe zasięgi w tym filmie dzięki temu filmowi i to będzie również y, większa szansa na znalezienie dla naszej y, czarnej burzenki, naszej czarnej mamby y, domu. Także poprosimy o dużo łapek w górę, dużo komentarzy. Może zechcecie na przykład udostępnić linka do naszego filmu na swoich mediach społecznościowych, na Facebooku czy na Instagramie. Może zechcecie skomentować. Sami zadecydujcie, ale bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo na Was liczymy w tej sprawie.
Piesek.
Piesek, uszki, łapki.
Dobre pieski! Dobra burza! Jak ty pięknie przychodzisz, dziewczyno! Jestem z ciebie dumna, naprawdę. Oj, <laughs> Pani się przewróciła! No i co teraz? Już jestem cała mokra. Takie tam! Takie tam! Takie tam! Takie tam! My z Dawidem jesteśmy od czasu do czasu domem tymczasowym dla jakiegoś pieska, najczęściej właśnie takiego wycofanego. Mieliśmy ostatnio długą przerwę, bo nasz ryjek, jak go wzięliśmy do siebie, to przez swoją ślepotę był bardzo wrogo nastawiony do innych zwierzaków i musieliśmy po prostu poświęcić mu dużo uwagi na początku. Ale teraz, jak już nabrał pewności siebie i czuje się członkiem naszego stada, to postanowiliśmy pomóc kolejnemu zwierzakowi.
Tropy łosia.
Wracając do samej burzy, to burza ma około dwa lata, jest zdrowa, wysterylizowana, zaczipowana i szuka nowego domu.
Cześć, myszuś. Zmęczyłeś się, co?
Wzięliśmy ją z fundacji Cztery Łapy w Żurominie. Burzenka została odłowiona gdzieś z okolic Żuromina, kryła się koło jakichś wielkich kurników, była szczenna i bardzo dzika. Jak trafiła już do kojca fundacji, to bardzo szybko się okazało, że jest tak wystraszona i ogromnie boi się ludzi, że trzeba było podawać jej leki na depresję, żeby chociażby zjadła czy chciała wyjść z budy w kojcu. Była jednym wielkim kłębkiem nerwów. W momencie, gdy ją zabieraliśmy na tym czas z fundacji, to nadal brała leki, ale miała już schodzić z dawki i powoli je odstawiać. Aktualnie od tygodnia nie bierze już wcale leków i radzi sobie nawet bardzo dobrze. Trochę jeszcze się nas boi, ale nie jest już tak bardzo wystraszona jak na początku naszej znajomości.
Ty, ale ona się na pewno nie zatrzasnęła tutaj.
No, przed chwilą zmieniała pozycję.
Mamy z nią przygody praktycznie od początku, jak z nami jest. Jak ją wieźliśmy do domu z tej fundacji na przykład, to wlazła, słuchajcie, pod fotel pasażera w samochodzie, a stamtąd do wnęki między fotelem a podłogą na pace i wcale, ale to wcale nie chciała stamtąd wyjść. Myśleliśmy w pewnym momencie, że utknęła.
Jak widać w dzisiejszym vlogu, dogaduje się z innymi pieskami. Jeśli chodzi o kontakty psioludzkie, to dom stały musiałby być bardzo cierpliwy i wyrozumiały dla niej i w końcu by się przekonała do nowych ludzi, tak jak przekonuje się powoli do nas.
Jezus Maria.
No już większego asa to od ciebie nie widziałem.
Czy już jest po kłopocie, prawda?
No tak jeszcze wiesz, jeszcze tak, bo ona się teraz zadziera tymi tylnymi.
Troszkę płacze chyba, co? Co to było?
To była ona.
<laughs> Czy ona się spierdziała?
Ty, ale żeby to nie poszło, wiesz, zaraz będę miał sprzątanie.
Nieważne. Może ci zasrać samochód pod korek, najważniejsze, żeby wyszła.
Ale...
Jeszcze niedawno nie chciała wcale jeść, uciekała przed każdym kontaktem z nami i nie było mowy o tym, żeby przyszła na zawołanie czy dała się pogłaskać bez kulenia się i trzęsienia. Bardzo dobrze rokuje fakt, że jest mimo swojej bojaźliwości bardzo ciekawskim pieskiem. Lubi na przykład bardzo wyglądać przez okna.
Burza, złaź, złaź z łóżka, dziękuję.
Uprawia także nielegalny proceder wchodzenia na nasze łóżka. Bardzo szybko uczy się zwyczajów panujących w domu, typu godziny wyjścia na spacer czy karmienie. Myślę, że bardzo ważne jest to, że ani razu nie załatwiła się nam w domu. Na serio, ani razu. Jakby wiedziała, że dom to taki większy kojec i tu się po prostu nie brudzi. Trzeba przyznać, że Burzenka jest też trochę psotna, bo pogryzła łóżko Ryjkowi. Ale w sumie być może nie spodobał się jej tak samo jak mnie ten chiński print na łóżku.
Coś ty tu zrobiła. To jest posłanie ryja.
<laughs> Tylko mi po prostu nie przyszło do głowy, żeby pogryźć to łóżko.
Zrobiłaś mu bałagan w manscave'ie. I gdzie on teraz biedny będzie spał? Myszuś, co ona zrobiła? Co to za streski, dziewczyno? No cóż, chyba czasy obciachowego <laughs> chińskiego posłania ryja, które nigdy nie doczekało się żadnej, żadnego pokrowca, dobiegły końca. Tak, Suchita? Co ta czarna małpa zrobiła? Jesteś z siebie zadowolona, Burza?
W opisie pod tym filmem jest adres mailowy, pod który możecie do nas napisać, jeżeli akurat to wy chcielibyście adoptować naszą Burzenkę. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Dziękujemy Wam również za aktywność pod tym filmem. Mamy nadzieję, że dzięki temu odcinkowi znajdziemy szybciej dom stały dla Burzenki. I co? Do zobaczenia w przyszłym tygodniu i w nowym filmiku. Pa, pa!
Ba-da-da, ba-do, ba-do, ba-da-da, ba-do, ba-do, ba-da-da, ba-do, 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 ba-do.